Witam, z tej strony Matrix jeden dwa trzy. Witam Was w kolejnym odcinku serii Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden. W poprzednim odcinku rozpoczęliśmy karierę naszego skoczka i rozegraliśmy pierwsze dwa konkursy, w których to zajęliśmy pierwsze miejsca. Dobra, no to lecimy na zawody. Kolejne w Karpaczu tym razem, dla Pucharu Kontynentalnego. Wygramy, główna wygrana siedemset, doświadczenie plus dwadzieścia. Okej, lecimy. Tak się prezentuje skocznia w Karpaczu. Dosyć ładna, przyznam. Ale dobra, lecimy. osiemdziesiąt procent na progu. Aj. Troszeczkę zbyt wcześnie. O nie, spóźnione lądowanie. Tego się obawiałem. Ale siedemdziesiąt dziewięć i pół metra skoczyliśmy. Nieźle, może się zakwalifikujemy. Pomimo tego upadku. Tak, zakwalifikowaliśmy się. dziewiętnaste miejsce ostatecznie. Ale patrząc na samą odległość, byśmy byli w czołowej piątce gdzieś. O, ale daleko trzeba skoczyć. Sprzyjający wiatr jest. dziewięćdziesiąt cztery procent przy wyjściu. Okej, nie najgorzej, nie najgorzej. No ale czemu się tak dzieje? Znowu spóźnione lądowanie. osiemdziesiąt siedem metrów, daleki skoki, to bardzo. Aj, siedemnaste miejsce. Słabo, słabo. A ostatecznie dalej siedemnaste. No kurczę, musimy się teraz postarać w tej serii finałowej. Okej. No, udało się, osiemdziesiąt pięć metrów w końcu. W końcu lądowaliśmy.
Bardzo dobry lot i dosyć dobre lądowanie. Które miejsce nam to da? Czwarte, o! To nieźle. Ale no zrobiliśmy dużą różnicę względem innych w tej serii finałowej. Dosyć dobry wynik. Czwarte miejsce. Nie najgorzej, mogło być lepiej. Gdybyśmy nie zepsuli skoku w pierwszej serii, a w zasadzie lądowania. Ojoj, kontuzja. Słabo, słabo. Jesteśmy wykluczeni na kolejne zawody w Karpaczu. Ojoj. O proszę, a teraz mamy Puchar Świata w Wiśle. To zaczynamy Puchar Świata, nasz pierwszy występ w Pucharze. No, ładna, ładna skocznia. dziewięćdziesiąt procent, nie najgorzej. Troszkę za późno, ajdź. No, nie najlepszy skok, tak mi się wydaje, bo wylądowaliśmy przed punktem konstrukcyjnym skoczni, sto szesnaście i pół metra. Ojoj. Które to miejsce? dwudzieste siódme dopiero, o kurczę. Ależ słabo. Musimy się postarać lepiej w konkursie. dziewięćdziesiąt siedem procent. No znowu coś tak nie poniosło nas. sto trzynaście i pół metra, to jeszcze gorzej niż w kwalifikacjach. Zobaczymy, które miejsce zajmiemy po pierwszej serii. No, no to już są dużo lepsze. Ale miejsce trzynaste dopiero. Kurczę. W sumie to jest Puchar Świata, jest trudniej niż w Pucharze Kontynentalnym, więc nie dziwmy się. Okej, dziewięćdziesiąt procent. Teraz lepiej się może musimy wybić z progu.
Ale i tak gorzej wyszło. No, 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 znowu nas nie poniosło. Ile to będzie pewnie? sto dziesięć metrów, nawet mniej. sto osiem i pół dopiero. No tak niezbyt nam poszło w tym drugim skoku. Czwarte miejsce względem tego, a ogólnie to szesnaste. Ex aequo z Damianem Praucem, który odzyskiwał dużo lepsze odległości. Ale my chyba mieliśmy większą moc za styl i punkty za wiatr. No okej, szesnaste miejsce w debiucie, tak nie najgorzej.
Do you think I can say something?
No. Hey guys, I'm Jada, and this is Andrew. We resolve all our.
Okej, myślę, że jeszcze jeden przynajmniej konkurs w Wiśle rozegramy dzisiaj. A nie, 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 punkty, punkty, siła wybicia. A, dajcie znać, jak tam wasze wrażenia związane z mistrzostwami świata w piłkę ręczną, w piłce ręcznej. Polakom dosyć dobrze idzie. Yy, ogólnie ten filmik jest nagrywany przed meczem yy, Polska-Brazylia. A i jeszcze, no wiadomo, skoki narciarskie też dajcie znać. Ogólnie dobrze Polakom idzie, tak moim zdaniem. Dobra, lecimy kolejne zawody. Mam nadzieję, że teraz lepiej się spiszemy w tej Wiśle. Bo pierwszy konkurs, szesnaste miejsce. No szesnaste miejsce to dobre, ale nasze odległości nie były zbyt dobre. Okej. O, teraz mamy wiatr pod narty. Może być, że będzie dłuższa odległość. Dobre wybicie. Bardzo dobre. Ale niesie. Ale poniosło. sto dwadzieścia sześć metrów. Rekord skoczni. Oby tak nas w konkursie niosło ładnie. No wiadomo, że był też bardziej sprzyjający wiatr. To też dużo daje. Bardzo ładny skok. O, dziewiąte miejsce. Super. Piotr Żyła skoczył sto dwadzieścia jeden metrów, a na drugim miejscu skończył.
Nie wiem, nie wiem. Aż tak duże noty za styl miał względem nas. Troszkę za późno. Ale niech niesie. Niezbyt poniosło, niezbyt. To wybicie ma bardzo duże znaczenie. Jak się wybijemy nawet lekko za późno, to tracimy więcej niż jak się wybijemy nawet lekko za wcześnie. W sumie to jest logiczne, bo odbić się od powietrza się nie odbijemy, a nawet jak za wcześnie się odbijemy od progu, to jest jeszcze w miarę dobrze. Kurczę, dwunaste miejsce, później będzie które? dwudzieste ósme, ledwo się zakwalifikowaliśmy do drugiej serii. Kurczę, było blisko, żebyśmy się nie zakwalifikowali. Może teraz się uda wbić chociaż do początku trzeciej dziesiątki. Zbyt wczesne wybicie i to sporo. Kurczę, spóźnione lądowanie. Chciałem przeciągnąć ten skok, bo widziałem, że to będzie bardzo słabo. No dobra, pewnie trzydzieste miejsce zajmiemy. Trudno. Trudno się mówi. No, trzydzieste miejsce z dosyć dużą stratą. Bo aż dziewięćdziesięciu pięciu punktów do lidera.
Podejmij wyzwanie w aplikacji i zgarnij jednorazowo nawet milion żabsów do wydania.
Musimy się w tych lądowaniach poprawić. O, super, nie ma żadnej kontuzji. Dobrze, to jeszcze jeden konkurs myślę, że zrobimy. I na tym zakończymy odcinek. Będę próbował w tej serii nagrywać odcinki takie około piętnastominutowe może. Pierwszy był taki krótszy, tam dziewięcio bodajże minutowy. No ale te będą raczej w piętnaście minut. Żeby też nie było za krótko ani za długo. Możecie dać znać, czy wam taki format odpowiada. Oj, i to jak za późno, mocno. No, taki średni skok. A i jeszcze dopowiem, że odcinki raczej będą tak raz w tygodniu. Raz w tygodniu i chyba w poniedziałek. sto trzynaście metrów. Tak średnio, ale zobaczymy, co to wyjdzie.
dwudzieste siódme miejsce. Aj, no tak, nawet, nawet. Później z upływem czasu rozwiniemy naszego skoczka i będziemy lepiej skakali. Mhm. Ojejusiu. Ale słaby skok. Ale słaby, to nie będzie nawet zakwalifikowania do drugiej serii. Się coś zbyt późno, zbyt późno się wybił. dwudzieste szóste miejsce to pewnie pięćdziesiąte będzie. pięćdziesiąte, a w sumie jeszcze pięćdziesiąte pierwsze było. No, słabo teraz poszło, bardzo. Rozczarowałem się na tym skoczkiem. Dobra, to jeszcze jeden konkurs w takim razie rozegramy. Jeszcze jeden, myślę, że konkurs zmieścimy w piętnastu minutach. Może troszeczkę więcej będzie, ale trudno. Najwyżej. Teraz trzeba się jeszcze, jeszcze bardziej postarać. W ogóle pierwszy raz się chyba do drugiej serii nie zakwalifikowaliśmy w poprzednim konkursie. Dobra, to jest przeszłość, nie będziemy rozpaczać. Lecimy dalej. Okej. Ile to skoczyliśmy metrów? Ciekawe. sto siedemnaście i pół. O, chyba nasz najlepszy skok na tej skoczni. Okej, okej. Dobre na to dosyć. I które trzynaste miejsce. piętnaście i pół punkta straty około do lidera. Dobrze. Dobre odepchnięcie się od rozbiegu. Nie najgorsze wyjście. Balans, balans. Nowy rekord sto dwadzieścia jeden metrów. Dobry skok dosyć. Zobaczymy, jak to się przełoży na nasze miejsce w konkursie. Obstawiam tak może połowa drugiej dziesiątki. Nie wiem. No to tak średnio za styl, więc nie wiem w sumie jednak. Oj, końcówka drugiej dziesiątki. dziewiętnaste miejsce. Ale wiadomo, że lepiej niż tamto pięćdziesiąte.
Ok, dziewięćdziesiąt cztery procent. Nie najgorzej. Dobre wybicie, dobre. Leć. Dobrze, dobry skok, sto dwadzieścia trzy i pół metra. Przy dosyć niesprzyjającym wietrze, bo musieliśmy skoczyć sto piętnaście. A my przebiliśmy ten rezultat o około osiem metrów. Tam chyba było sto piętnaście i pół bodajże. Do przebicia. Dobry skok, bardzo dobry. Jeszcze półtora punktu za wiatr, dostaliśmy noty po siedemnaście, nam zaliczyło. Dwunaste miejsce. To chyba zaliczyliśmy awans o siedem miejsc około. Dobre, dobre, dobre. Dwunaste miejsce.
Podejmij wyzwanie w aplikacji i zgarnij jednorazowo nawet milion żabsów do wydania.
No dobra, zaufanie zdobyliśmy doświadczenie, tysiąc pięć monet i dwunaste miejsce. Mam nadzieję, że tymże miłym akcentem zakończymy odcinek. Yy, odcinki, jak już mówiłem, będą się pojawiały chyba, nie wiem, nie wiem, co poniedziałek. Yy, dobra, no to łapkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.